By założyć konto w serwisie zarabiaj kropka T V, przejdź na stronę rejestracji, klikając w przycisk Zarejestruj się. Wpisz swój adres e-mail i podaj hasło, którym będziesz się logować. Wpisz swoje imię i nazwisko oraz publiczną nazwę użytkownika, której już nie będziesz mógł nigdy zmienić. Dodatkowo możesz wybrać swoją płeć i województwo, w którym mieszkasz. Możesz też wpisać miejscowość zamieszkania. Są to dane nieobowiązkowe. Następnie zaznacz stosowne oświadczenie i kliknij przycisk Utwórz konto. Teraz pozostało Ci tylko potwierdzić swój adres e-mail. By to zrobić, przejdź do swojego programu pocztowego, znajdziesz tam wiadomość zatytułowaną zarabiaj kropka T V aktywuj swoje konto. Wejdź do tej wiadomości i kliknij w link w niej zawarty. Po kliknięciu w link przejdziesz do strony aktywującej swoje konto, na której zostanie już automatycznie wpisany klucz aktywacyjny. Wystarczy teraz, że klikniesz przycisk Aktywuj. Gratulacje, Twoje konto zostało właśnie aktywowane i możesz się już na nie zalogować. W tym celu kliknij w przycisk Zaloguj się. Pamiętaj, że przycisk logowania do strony znajdziesz też w górnym prawym rogu strony. By się zalogować w formularzu logowania, wprowadź swoją nazwę użytkownika lub adres e-mail oraz hasło podane podczas rejestracji. Możesz też zaznaczyć pole Zapamiętaj mnie, by strona zapamiętała Twoje urządzenie i Cię z niego nie wylogowała przez dłuższy czas. Następnie pozostaje kliknąć tylko w przycisk Zaloguj się. Jeśli będziesz chciał się kiedykolwiek wylogować z witryny, możesz albo kliknąć w górnym prawym rogu swoje imię i nazwisko i z listy wybrać ostatnią pozycję Wyloguj się. Możesz też kliknąć w przycisk wylogowania umieszczony po lewej stronie na samym dole bocznej belki.